Radom Przyszłości Reaktywacja, która jest wynikiem projektu Fundacji Platforma Przemysłu Przyszłości. Doktor habilitowany profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego Krzysztof Gwosdz. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Mam nadzieję, że nas słychać. Proszę Państwa, bardzo się cieszę, mogąc być tutaj dzisiaj z Państwem. Właściwie ja od czterech miesięcy jestem w ostatnim Radomiu i muszę powiedzieć, że jest to dla mnie ogromna przygoda intelektualna. Proszę Państwa, mówiliśmy w czasie pierwszej sesji o zmianach. Kiedy ja słuchałem pana dyrektora Sebastiana Młynarskiego o tych zmianach, przyszła mi do głowy e, taka historia, którą całkiem niedawno zasłyszałem na pewnej konferencji w Monachium, gdzie jeden z wiodących takich analityków innowacji powiedział taką rzecz. Tempo zmian, proszę Państwa, jest następujące. Na liście pięciuset największych firm amerykańskich Forbesa jakieś dwadzieścia lat temu firma się utrzymała trzydzieści czterdzieści lat. dziesięć lat temu około lat dwadzieścia. Dzisiaj to jest pięć osiem lat. Zdaniem tego człowieka mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, prawie dwudziesty czwarty. Połowa firm, które będą za około dziesięć lat największymi firmami na świecie, jeszcze się nie narodziła. To ilustruje nam potężne tempo zmian, w którym my się wszyscy musimy znaleźć. I my, proszę Państwa, w tym tempie zdań, zmian zastanawiamy się nad tym, no dobrze, ale gdzie w tym wszystkim są troszkę szersze systemy? Gdzie są miasta, w których jesteśmy osadzeni my jako przedsiębiorcy, my jako obywatele, my jako społecznicy, my jako władze publiczne. Ponieważ, proszę Państwa, ja od dwóch lat kieruję takim bardzo dużym badaniem ogólnopolskim, które ma na celu zbadanie, na ile czwarta rewolucja przemysłowa może być realnym oknem sposobności do tego, żeby miasta po silnym leśnictwie przemysłowym mogły skorzystać troszkę z tego tortu technologicznego, żeby mogły przekształcić się z takiego poziomu średnich technologii, czasami przeciętnego produktu, konkurencji opartej na kosztach do konkurencji opartej na innowacji. Skorzystaliśmy z zaproszenia instytucji, która ma siedzibę w Radomiu, która poprosiła nas o to, żeby rzetelnie zdiagnozować radomski potencjał w kierunku przemysłu przyszłości i branż kreatywnych. I proszę Państwa, my też podchodząc do tego olbrzymiego wyzwania, nie ukrywam, bo Radom jest miastem bardzo szczególnym, bardzo specyficznym, miastem dumnym, ale który został sponiewierany w osiemdziesiątym szóstym roku wielokrotnie. I w tym sensie podjęliśmy to wyzwanie, ale stwierdziliśmy, że do tego projektu musimy podejść zupełnie inaczej niż do standardowego projektu. Tą, tę pierwszą kompetencją, którą pan dyrektor powiedział, była zdolność do zmiany. Czy Radom ma zdolność do zmiany? Tą drugą kompetencją była współpraca. I myśmy stwierdzili, że od samego początku projekt zrobimy w bardzo głębokiej współpracy międzyinstytucjonalnej. Zaprosiliśmy panią profesor Annę Wolak-Cuziłek z Uniwersytetu Radomskiego, zaprosiliśmy prezesa Radomskiego Towarzystwa Naukowego, zaprosiliśmy trzy inne uniwersytety i w zespole, proszę Państwa, który tam na pierwszym slajdzie był wymieniony, kilkanaście osób, miałem taki przekrój od historyka do inżyniera robotyka, mechatronika.
Także bardzo bogaty zespół. Posiłkowaliśmy się też radą radomskich ekspertów, w tym jest na przykład Leo Mausbacha, który nam służył wielokrotnie razem z panem Sebastianem, myśmy dyskutowali. I dzisiaj, proszę Państwa, no jest, jest mi bardzo przyjemnie przedstawić Państwu wyniki tych badań z taką nadzieją, że, że będzie to dla Państwa interesujące i z taką nadzieją, że y, będzie potem jakaś dyskusja. Dobrze, zacznijmy, proszę Państwa, trochę szerszego kontekstu. Nie wiem, czy Państwo kiedyś patrzyli na naszą część Europy w dość prostej takiej mapie statystycznej pokazującej odsetek pracujących w przemyśle tam na tysiąc mieszkańców. W tej chwili, proszę Państwa, nie ma regionu na świecie, który miałby tak silną rolę przemysłu w strukturze zatrudnionych. Jakieś tam małe kraiki, ale jako region Europa Środkowo-Wschodnia jest wiodąca. I proszę Państwa, ta reindustrializacja, która nastąpiła w naszej części Europy, po, głównie po dwa tysiące czwartym roku, po wejściu do Unii Europejskiej, ona, jak wiemy, była oparta na trzech głównych czynnikach. Na koszcie pracownika, na jego dostępności, na jego motywacji i na bliskości do rynku zbytu, no, którą dla nas przede wszystkim jest gospodarka niemiecka. I wiemy, proszę Państwa, o tym, że te czynniki zaczynają się wyczerpywać. One się zaczynają wyczerpywać, bo jak Państwu byśmy zapytali, co, co jest bolączką, to myślę, że Państwo byście powiedzieli, że to jest rosnący koszt pracownika, że to jest malejąca dostępność, że to jest malejąca motywacja, że to jest konieczność zdobywania kwalifikacji. Coś jeszcze ważnego nie wymieniłem? Okej, czyli rozumiem, że, że mam Państwa akceptację. I w, I w ramach, proszę Państwa, tej wielkiej zmiany technologicznej, cyfryzacji, zielonej gospodarki, zmiany łańcuchów dostaw, to jest pytanie, czy i wyczerpywanie się tych naszych pozycji konkurencyjnych, czy my jesteśmy dalej w tym funkcjonować. No, wiemy, że nie za bardzo i wiemy, że musimy się zmienić. I teraz, proszę Państwa, to jest o tyle ważne, że właściwie polska gospodarka znowu, jak popatrzymy sobie na takie globalne tendencje, to taką najważniejszą była metropolizacja. Coraz większe wysysanie, coraz większa koncentracja potencjału ekonomicznego w wielkich metropoliach. Państwo w Radomiu, no, wiecie o tym znakomicie. Państwu nie muszę tego tłumaczyć. I teraz, proszę Państwa, to, co równoważyło taką strukturę przestrzenną gospodarki w polskiej, w Polsce, to był przemysł. Przemysł, który gdzieś tam w latach dziewięćdziesiątych stał się niemodny, wtedy, kiedy wie-, wielu teoretyków obwieszczało koniec przemysłu, kiedy zamykaliśmy szkoły zawodowe, kiedy, kiedy do dzisiaj z tym cierpimy, że, że przemysł nie jest sexy dla młodych ludzi. Natomiast ten przemysł, proszę Państwa, przekształcony, zrestrukturyzowany, stał się istotnym, wiodącym czasami dla niektórych miast e, funkcją gospodarczą. Ale to się będzie zmieniało, ten przemysł sam się zmienia. No i teraz jest, proszę Państwa, podstawowe pytanie. Czy ta zmiana technologiczna pójście taką ścieżką innowacji wysokiej technologii jest realnie w zasięgu Radomia. Podstawowe pytanie. Naszym zadaniem było zrobić rzetelną, szczerą diagnozę. Nie diagnozę jakichś marzeń, jakieś prospektywne, o, że super, wspaniale, prawda? Tylko dać rzetelną odpowiedź na to pytanie. I proszę Państwa, generalnie w, w naszych, naszej dyscyplinie, w studiach regionalnych, geografii ekonomicznej, można powiedzieć, jeśli mówimy o nowych funkcjach, to są takie trzy hipotezy. Gdzie one się pojawią? Te nowe działalności gospodarcze. Pierwsza, no one się pojawią w dużych metropoliach. To jest taka najbardziej oczywista lokalizacja dla wszelkich nowych technologii. Bo tam są instytucje przygotowane do obsługi nowych firm, tam jest bardzo duża różnorodność kompetencji, kwalifikacji, tam jest wielki rynek zbytu, tam są pieniądze, e, tam jest wyższa jakość kapitału ludzkiego, to jest naturalne. Natomiast proszę Państwa, pytanie, czy w tradycyjnych regionach przemysłowych takie działalności, takie jak Radom, prawda? Takie działalności mogą się pojawić i co ten Radom ma w sobie takiego, że innowacje mogłyby tu, tu trafić? Co ten Radom ma w sobie takiego, proszę Państwa? Co waszym zdaniem macie w sobie, które potencjał? Potencjał. Jaki potencjał? Ludzki. Kwalifikacji, kompetencji. Tu był przemysł. I proszę Państwa, to, że ten przemysł był, to jest bardzo ważna przesłanka, bo yy, przyzwyczajenie do pewnego reżimu pracy w przemyśle, do tego, no, że jest ten zakład przemysłowy, że jest czasami komin, że, że, że jest praca na zmiany, to jest pewien kapitał takiej ścieżki rozwoju, który w niektórych regionach nie jest zupełnie oczywisty. Gdzieś tam na wschodzie Polski, no to może będę miał czas o tym Państwu powiedzieć. No i proszę Państwa, zostaje jeszcze no, trzecia hipoteza nowych przestrzeni, zupełnie nowych miejsc, gdzie przemysł się może pojawić, ale to o tym zapomnijmy, mówimy dzisiaj. I teraz, proszę Państwa, my patrząc na te nowe możliwości, no musimy, wiecie, no, naukowcy muszą mieć jakąś solidną teorię. Nie teorię w sensie takim, że nie działa w praktyce, tylko coś takiego podbudowanego, co pozwala nam wyjaśnić pewne mechanizmy zmian. I, i tak się składa, że ja od, od dwudziestu lat specjalizuję się w pewnej teorii ścieżek, która mówi tak naprawdę, próbuje nas realnie pokazać nam pewne mechanizmy, jak to jest, że stare struktury gospodarcze z ich kompetencjami, z, z strukturą branżową, z umiejętnościami ludzi, z jakością instytucji, jak, jak one mogą się przeprowadzić do tej nowej ścieżki. Tak? I jaka to jest to przejście ze starego do nowego? To pan, pan dyrektor bodajże powiedział o tym oduczaniu się. Pewnych rzeczy trzeba się uczyć, pewne rzeczy trzeba się nauczyć, pewne rzeczy trzeba sobie zrestrukturyzować. I teraz jak myślimy o mieście, to proszę Państwa, to co nas prowadzi przez tą zmianę, to są dwa elementy. To jest jakość lokalnego systemu innowacji Czy sieć instytucji wsparcia jest gęsta, jak instytucje ze sobą współpracują, jak one są zakorzenione z kanałami wiedzy globalnymi, europejskimi, jak efektywnie rozsiewają tą wiedzę między poszczególnymi interesariuszami. To jest pierwszy element. A druga, proszę Państwa, sprawa są zasoby wiedzy i kompetencji, czyli kapitał ludzki. I od tego miksu, prawda, czy będziemy w stanie ten proces oprzeć na przede wszystkim lokalnych kompetencjach, wysokiej jakości lokalnego systemu innowacji, zależy od tego, czy my tą nową ścieżkę wykreujemy. Czy też utkniemy, my to nazywamy zamknięciem na ścieżce, ugrzęźnięciem na ścieżce, no takim po prostu stagnacją, będziemy się starzyć, będziemy się kurczyć. I to jest ten mechanizm, proszę Państwa. Natomiast pytanie jest takie, co, jakie branże, jakie działalności gospodarcze mogą wytworzyć tą nową ścieżkę branżową. I tu mamy takie cztery główne kanały, o których Państwu chciałbym powiedzieć. Pierwsza sprawa, proszę Państwa, to są, pojawią się nowe branże, które nie miały tu tradycji, ale na skutek innowacyjności, kreatywności ludzi jakoś tam się narodzą. Znowu w pierwszym panelu była mowa o, o tych panelach solarnych. Ale to mogą być na przykład firmy informatyczne. Prawda? Nowe branże, których wcześniej nie było. Drugie, proszę Państwa, no może ściągniemy inwestora zewnętrznego, który przyniesie tu kompetencje, technologie, nowe miejsca pracy. I my to nazywamy tak zwaną radykalną transformacją, no bo tak naprawdę to jest nowe branże, które nie miały wcześniej tradycji na, w tym danym miejscu. No to coś zupełnie nowego. Natomiast, proszę Państwa, może być inny mechanizm, który będzie opierał się już na restrukturyzacji istniejących zasobów, na ich awansie kompetencyjnym na przykład, na nowych produktach, nowych technologiach, i, czyli taką ścieżkę ewolucyjną. Czyli mamy ścieżkę rewolucyjną i ewolucyjną. Pytanie, co w perspektywie najbliższych lat będzie się działo w Radomiu. Zacznijmy, proszę Państwa, od tej ścieżki rewolucyjnej, tych startupach. Najczęściej teraz dyskutujemy o możliwościach rozwoju ekosystemu startupowego, na przykład firm I T, firm zaawansowanych technologicznie. No to mówimy oczywiście tak, informatyka to jest takim dobrym wskaźnikiem potencjału startupowego. Dlaczego? Po pierwsze, jest to bardzo szybko rosnący sektor. Po drugie, jest całkiem sporo firm. Po trzecie, proszę Państwa, te małe startupowe podmioty najczęściej zakładają ludzi, ludzie młodzi i relatywnie młodzi. Według najnowszych badań trzydzieści trzy procent to są ludzie do trzydziestego roku życia, dwadzieścia pięć procent między trzydziestym a czterdziestym rokiem życia. Czyli siedemdziesiąt pięć procent to są firmy, no ludzie generalnie młodzi. Japończycy mówią, mają takie powiedzenie, że człowiek młody jest do sześćdziesiątki, a potem już jest trochę starszy, więc generalnie e, zacznijmy to, to są ci bardzo młodzi. Young adults, prawda? I teraz, proszę Państwa, gdzie jest Radom? Pokazaliśmy Radom na tle kilku innych miast i miast o podobnym potencjale. No, idziemy trochę do góry, przegoniliśmy Sosnowiec, natomiast no, ciągle daleko nam, chociażby do takich miast jak Rzeszów, takich miast jak do średniej ogólnopolskiej, już nie mówiąc, proszę Państwa, o, o, o metropolii warszawskiej. Znowu Nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę, jaka jest siła koncentracji ssania Warszawy na przykład w działalności I T. W dwa tysiące dwudziestym roku Warszawa, mając cztery procent mieszkańców Polski, zgadnijcie Państwo, ile tam było rejestracji nowych firm z sektora I T, czyli P K D sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy bodajże. Przy czterech procent mieszkańców. trzydzieści trochę mniej, na szczęście, dwadzieścia pięć procent. Ale to pokazuje mniej więcej siłę przyciągania obszaru metropolitalnego. No i teraz dobrze, czy, czy Radom ma szansę? Na razie my mówimy, że to jest taki spark, spark, iskra. Trzeba po prostu iskry w tym kierunku. Na razie, proszę Państwa, nie widzimy specjalnej, specjalnej, realnej możliwości w najbliższych latach, w najbliższych latach, jeśli nie zadzieje się kilka rzeczy. Tak? Jeśli ta, ta iskra nie zostanie wzniecona przede wszystkim przez bardzo aktywną rolę w powoływaniu dedykowanych instytucji dla rozwoju startupów, przestrzeni pracy kreatywnej, dużego rozwoju ośrodka akademickiego radomskiego. Być może uda się trochę przyciągnąć absolwentów radomian, którzy wyjechali do Warszawy i w epoce pracy zdalnej trochę wrócą. No na razie, na razie to jest taki scenariusz bardzo ryzykowny. Można próbować tą ścieżkę eksplorować, ale póki co jest ona ryzykowna. Zadacie mi Państwo pytanie, czy w Polsce są miasta, może nie takie jak Radom, bo drugiego takiego miasta nie ma, ale też miasta, które miały doświadczenia głębokiego kryzysu i które próbowały budować taką ścieżkę startupową. Ja znam jedno, to jest miasto Zabrze. Warto miastu Zabrze się przyglądać, kontekst jest inny, ale oni rzeczywiście, proszę Państwa, w dwa tysiące osiemnastym roku postawili bardzo stanowczo, strategicznie na rozwój systemu startupowego związanego z rynkiem zdrowia i w tej chwili mają już całkiem spore sukcesy, stają się rozpoznawalni w skali Polski. Więc te pięć lat można coś takiego zmienić. No niemniej tak trzeba zacząć dopiero. Proszę Państwa, pewnie pani profesor Anna Wolak-Tuzimek będzie potem więcej mówiła. W ramach badań przeprowadziliśmy też dość duże badanie ankietowe uczniów i studentów i to badanie też potwierdza, że pytaliśmy, gdzie chcą pracować maturzyści radomscy i studenci Uniwersytetu Radomskiego. Jakie są preferencje w poszczególnych działach. W startupie, zwróćcie Państwo uwagę, praktycznie to, to, to nie, nie było takich, takich chęci. W, w swoim własnym biznesie, poniekąd to też jest odpowiedź, zdecydowanie więcej chłopaków niż, niż dziewczyn, ale mimo wszystko to było dwadzieścia pięć procent. Natomiast to jest też charakterystyczne. Nie wiem. Zwróćcie Państwo też uwagę. Czyli ty, to jest akurat, można patrzeć na to pesymistycznie, ale, ale też pozytywistycznie, no, można te postawy wykształcać. To, co jest smutne, to jest fabryka. Zakład przemysłowy. Zwróćcie na to uwagę, tak, ten mit taki, że w przemyśle po prostu młodzież pracować nie chce. Dobrze. Idziemy, proszę Państwa, do mechanizmu numer dwa. To może wciągniemy inwestora zewnętrznego technologicznego.
Czy to, czy to się ostatnio zadziało? O ile mi wiadomo, w ostatnich kilku latach żadna duża zewnętrzna nowa firma technologiczna do Radomia nie trafiła, chociaż potencjał Radomia rzeczywiście urósł. On urósł, proszę Państwa, z kilku rzeczy. Przede wszystkim Radom, tą najsilniejszą stroną w tej chwili Radomia, to jest infrastruktura transportowa. W promieniu dziewięćdziesięciu minut dojazdu do Radomia mieszka cztery miliony ludzi, w promieniu sześćdziesięciu minut milion ludzi. Macie Państwo w tej chwili bardzo dobre połączenia drogowe, niezłe kolejowe, jest lotnisko, to wszystko jest bardzo ważne. I Państwo macie jeszcze jedną rzecz, która jest najważniejsza w zakresie lokalizacji wysokotechnologicznych firm. Macie Państwo jeden z szybszych internetów w Polsce. To jest taka dość, dość tak, tak. Między innymi dlatego, że, że, że macie Państwo tutaj kilka spółek strategicznych, między innymi ten Centrum Informatyki Ministerstwa Finansów siłą rzeczy, ale to nie jest jedna przyczyna. Tak naprawdę test internetu pokazuje, że w Radomiu jest jeden z szybszych internetów. To jest ważne, tym się należy chwalić, albowiem, proszę Państwa, to jest najważniejszy pojedynczy czynnik lokalizacji spółek technologicznych. Dobrze. Pozostałe, proszę Państwa, czynniki lokalizacji, tu, to jest taki wynik sondy, który zrobiliśmy na, na próbie około sześćdziesięciu ekspertów. One są bardzo przeciętne, co jest największym problemem, to jest renoma i marka miasta. Miast, Radom jest niewidoczny dla, dla sektora wysokotechnologicznego. Dlaczego jest niewidoczny? To może usłyszymy w, w dyskusji, która będzie w dalszym etapie. No nie, te czynniki są przeciętne i proszę Państwa, tu też w tej chwili nie widać wielkiego przełomu. Jednym z takich, proszę Państwa, problemów tej niewidoczności Radomia jest to, że jak inwestorzy zewnętrzni robią sobie Excela, to, to, to Radom jest w województwie mazowieckim i tam ta Warszawa jest tak dominująca, że koszty na przykład dostępność pracowników sprawia, że, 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 że no nie patrzy się na Radom jako osobny element. To też jest, myślę, takim wyzwaniem, że Państwo w mieście macie strefę tarnobrzeską, która bodajże zarządza terenami, na zewnątrz jest strefa starachowicka i w ten sposób ta koordynacja, dlaczego nie miałoby być specjalnej strefy ekonomicznej radomskiej? Myślę, że to by mogło troszeczkę zmienić. I teraz, proszę Państwa, bo zostało mi raptem trzy minuty, ale może przed dwie damy radę. Dwie ścieżki, proszę Państwa, te ewolucyjne. Dywersyfikacja w kierunku branż powiązanych i modernizacja branż. To, proszę Państwa, jakby dwie rzeczy. Radom wchodził w lata dziewięćdziesiąte, jak wiemy, z dwoma dominującymi branżami, branżą przemysłu lekkiego, w tym ogrodniczego i branżą metalową, ale miał trochę też innych branż. I to jest pytanie, proszę Państwa, co na tych branżach zostało zbudowane i czy na tym da się budować potencjał technologiczny Radomia. I mówię o tej janusowej stronie miasta, bo z jednej strony, jakbyście Państwo popatrzyli na takie wskaźniki innowacyjności, liczbę na przykład firm wysoko, wysokich technologii do niskich technologii, liczbę tak zwanych gazet biznesu, tych najszybciej rosnących firm, no to Radom wypada bardzo przeciętnie bądź wręcz słabo. Ale nie wiem, czy Państwo, czy dla Was taka wiedza jest nowością. Dla mnie przynajmniej była i dla wielu osób w Radomiu, które rozmawiałem, była to wiedza nowa. Jeśli chodzi o wskaźnik patentów i bezwzględny, i per capita, Radom na per capita w poziomie patentów w firmach jest na poziomie Warszawy.
Tak? Że na poziomie gdzieś tam oczywiście bezwzględnie jest niższy, ale jak Państwo sobie popatrzycie liczbę patentów, która została w Radomiu zrealizowana w ostatnich latach, to, to jest taka rzecz, która jest kompletnie jakby nie, nie, nie pojawiająca się w narracji. Tymczasem, proszę Państwa, byłem jakiś czas temu w Japonii i, i, i ktoś tam mi o tym Radomiu mówił w tej Japonii i, i, i że, że, że Radom jest takie miasto w Polsce. No i mówię, jest. No a skąd wy znacie Radom? No bo tam jest taka firma, która ma bardzo dużo patentów, jedną z najwięcej w Polsce, I T M. Nie? Ale to nie jest tylko I T M, proszę Państwa, to jest na przykład Komput. To jest, proszę Państwa, Radwag. To jest kilka innych podmiotów, które rzeczywiście w tym krajobrazie dość skromnym polskim bardzo mocno się wybijają. I ta innowacja tu jest, tylko ta innowacja jest niedostrzegalna, proszę Państwa. Najciekawsze w tym wszystkim było to, że ja sobie bardzo dokładnie sprawdziłem strategię innowacji województwa mazowieckiego. Tam nie było słowa, że w Radomiu właściwie, proszę Państwa, macie bardzo wiele elementów gotowego systemu, takiego byśmy powiedzieli, centrum kompetencyjnego przemysłu przyszłości. Dlaczego? Ponieważ Państwo macie duże skupienie innowacyjnych producentów maszyn i urządzeń, jeszcze większe skupienie dostawców z przemysłu metalowego. To są te dwa kółeczka z lewej. Macie Państwo ciekawie gdzieś tam powoli rodzący się system startupowy. To jest na razie kilka, kilkanaście podmiotów, ale potencjalnie są oni kooperantami e, tych, tych pozostałych kółek. I macie Państwo jeszcze dwie ważne rzeczy. Generalnie dość dobrą e, oprzyrządowanie naukowe w postaci Łukasiewicza, w postaci Uniwersytetu Radomskiego, no i szereg instytucji wsparcia biznesu. Tu jest e, pan prezes e, Izby Handlowo-Przemysłowej Radomskiej, Radomski Klaster Metalowy, Miasto Radom, a także spin-offy rządowe, które tutaj się znajdują. Na razie, proszę Państwa, to są kropki, które być może trzeba połączyć, ale potencjalnie to jest niewiarygodny potencjał. I proszę Państwa, w dwa tysiące piętnastym roku w Polsce powstały takie trzy projekty pilotażowe restrukturyzacji miast przemysłowych, rewitalizacji Łodzi, Wałbrzycha i Bytomia w oparciu o pilotażowy program rewitalizacji. Mi się wydaje, że nie ma w Polsce lepszego miasta. To jest taka nasza wizja stworzenia pilotażowego programu, stworzenia właśnie z Radomia Centrum Kompetencji Przemysłu Przyszłości, właśnie o te kropki, które tu się znajdują i o ich następne łączenie. I to jest taka nasza wizja Maszinowi Hub, ten Innowi to oczywiście od Nihil Novi, od, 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 od słynnego radomskiego wydarzenia. Natomiast no, tak widzimy, proszę Państwa, że, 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 że to jest ten potencjał Radomia. Czyli nie rewolucja, ale raczej ewolucja w oparciu o, o własny potencjał, w oparciu o te zasoby, które Państwo macie i w oparciu o, o to, co jest w sumie najważniejszą tą miękką kompetencją, którą żeśmy też w, w pierwszej etapie mówili, czyli siła y, współpracy. I na, na koniec, proszę Państwa, jeszcze z jedną się refleksją Państwa podzielę. Y, Pięć minut przedłużyłem, bardzo przepraszam. Y, proszę Państwa, kiedy y, realizowaliśmy ten projekt, y, Rozmawialiśmy, szukaliśmy na naszym uniwersytecie studentów z Radomia, żeby trochę o tym Radomiu się dowiedzieć, prawda? I, i znaleźliśmy takiego jednego chłopaka, bardzo rozsądnego, i pytamy go, no słuchaj, a, a no czemu ty z tego Radomia, czemu jesteś w Krakowie? No, no bo chciałem studiować na, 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 na takiej fajnej uczelni Uniwersytetu Jagiellońskiego. Ale co potem będziesz robił? No chciałbym wrócić do Radomia. A, no ale czemu chciałbym wrócić do Radomia? Bo, bo, bo to miasto ma potencjał i ja chciałbym temu miastu pomóc. I proszę Państwa, wielokrotnie w czasie tych badań, muszę się z Państwem podzielić, spotykaliśmy niesamowite przykłady patriotyzmu lokalnego. I to jest, myślę, to jest coś, nad czym w Radomiu też możecie, możecie budować, bo ten patriotyzm jest w bardzo różnych sferach i myślę, że to jest też spory potencjał i też jedna z kompetencji y, przyszłości. Także gdybyście Państwo byli zainteresowani końcowymi badaniami, jest raport, jest do pobrania. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że udało mi się Państwa nie zanudzić w czasie dwudziestu.